Witam serdecznie. Zwracamy się do panów starostów, wójtów, burmistrzów, instytucji samorządowych, organizacji obywatelskich, firm państwowych i prywatnych z zaproszeniem do bardzo ważnego projektu, bardzo ważnego dla Wielkopolski. Projekt nazywa się Wielkopolskie Centrum Ekonomii Solidarności. Realizowany jest ten projekt w partnerstwie Urzędu Marszałkowskiego, czyli Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej, z Fundacją Barka, której jestem przedstawicielem, jak również z innymi organizacjami, jak Stowarzyszenie na Rzecz Spółdzielni Socjalnych, Fundacja Świętej Jadwigi Królowej Polski i również Fundacją Forum Nowoczesnych Technologii. Projekt Wielkopolskie Centrum Ekonomii Solidarności powstaje na bazie 23-letnich doświadczeń Fundacji Barka, w partnerstwie również z Fundacją Pro Publico Bono, której eksperci będą wspierali Fundację Barka w prowadzeniu spotkań formacyjno-edukacyjno-animacyjnych właśnie w środowiskach lokalnych, w powiatach i gminach Wielkopolski. Zadaniem naszym jest przygotowanie 5 takich właśnie sesji, które dotyczyć będą kluczowych tematów związanych z tak zwaną gospodarką solidarną, gospodarką społeczną. Jednym z takich tematów jest przeanalizowanie sytuacji osób bezrobotnych, długoletnich klientów pomocy społecznej w poszczególnych powiatach i gminach. Chodzi o to, żeby włączyć w obszar polityki społecznej również inne dziedziny, nie tylko pomoc społeczną, ale również edukację, kulturę, przedsiębiorczość. Chodzi o to, żeby zrozumieć również we wspólnym dochodzeniu do wniosków procesy reintegracji. To jest jedna z pierwszych sesji, którą poprowadzą właśnie eksperci Fundacji Barka i Pro Publico Bono. Druga sesja dotyczyć będzie przedsiębiorczości społecznej, twórczej przedsiębiorczości. Poprzez zintegrowanie potencjałów w powiecie w dużo większym stopniu można znaleźć przestrzeń dla posadowienia różnego typu nowoczesnych form integracji zawodowej i społecznej, a więc centra integracji, spółdzielnie socjalne, spółki pożytku publicznego. Więc to są bardzo ważne tematy, które na forum powiatu wraz z ważnymi przedstawicielami instytucji samorządowych i obywatelskich, również firm, można znaleźć niezwykle inspirujące obszary włączenia społecznego, włączenia w przedsiębiorstwa społeczne osób, które dotychczas były poza głównym nurtem życia społeczno-gospodarczego. Te spotkania dotyczące przedsiębiorczości będą miały dwie części. Również będziemy mówili o rozwiązaniach europejskich, będziemy mówili o społecznej gospodarce rynkowej, która jest zapisana w Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Kolejnym ważnym tematem będzie przeanalizowanie spraw przywództwa lokalnego. Przywództwa lokalnego, które już dzisiaj nie łączy się tylko z urzędem, ale łączy się raczej z budowaniem zespołów koordynujących różnymi obszarami życia. Myślę, że takie nowoczesne przywództwo lokalne dotyczy włączenia w zespoły zarządzające różnych partnerów. Mówi się o partnerstwach międzysektorowych, o partnerstwach wykraczających poza branżę i obszary działania. Myślę, że to jest ogromnie ważne i tutaj w każdym z tych spotkań z jednej strony będą wprowadzenia teoretyczne, ale również praktycy będą mogli w tej kwestii zabrać głos i pokazać właśnie nowoczesne sposoby zarządzania, które również dają o wiele więcej możliwości niż zarządzanie sektorowe. Kolejnym bardzo istotnym obszarem i tematyką naszych spotkań będą strategie lokalne. Strategie, które właśnie miałyby zintegrować dotychczas funkcjonujące strategie. Mamy strategię na rzecz polityki społecznej, rozwiązywania problemów alkoholowych, strategie jakieś gospodarcze. Chodziłoby o to, żeby stworzyć strategię na rzecz właśnie budowania pewnej kultury solidarności w środowiskach lokalnych. Myślę, proszę Państwa, że jest to ogromnie ważne przedsięwzięcie, które może stworzyć nową formułę rozwoju polskiej rzeczywistości, kontynuację najlepszych wzorców solidarności, najlepszych wzorców współpracy. Bardzo serdecznie zapraszamy Państwa do zgłaszania swojego udziału w tym projekcie. Myślę, że spotkania, które będą się odbywały w 10 wybranych powiatach, po 5 sesji w każdym powiecie, stworzą fundament do zmiany stosunków społeczno-gospodarczych w poszczególnych regionach. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.